Cześć!
Cześć, tu Fiki
Tu
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Miki, Agatki i Moniki.
Niki!
Dzisiaj filmik Instagram decyduje o moim dniu, czyli dniu Moniki.
Decyduję o moim dniu.
Tak jest.
Tak, tak.
Przy okazji zachęcamy Was do odwiedzania naszego Instagrama.
Tak, wrzucamy tam różne zdjęcia takie fajne.
Tak jest.
<laughs> Źle. Wrzucamy tam różne zdjęcia. No tak, no a co?
Dobra, koniec, dobra, każdy wie, co się dzieje. Wbijajcie też na naszego Facebooka oraz na nasz drugi kanał No to gramy!
No to gramy!
A nasze filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki pojawiają się.
W sobotę oraz w środę.
Wow, dziewczynki, widzę, że przygotowałyście jakieś ubrania. Co to będzie?
Tak, teraz będzie runda, w co mam się ubrać.
Czyli pierwsza taka runda, tak? Czyli jakie to są ubrania?
Tutaj będą ubrania ciemne, takie ciemna stylówka, a tutaj będzie jasna stylówka.
Aha, a tutaj? Jasna stylówka. I teraz właśnie na Instagramie widzowie, nasi widzowie mają zdecydować, którą stylizację Monika wybierze, tak? Mamunia, rób zdjęcie i robimy opis, i robimy ankietę i ciekawe, co nam tutaj wyjdzie.
Tak, ja robię zdjęcie.
Gotowe, mamuśka? No to trzeba teraz tylko pytanie wstawić i wstawiamy na Instagrama.
Tak, jest zrobione zdjęcie.
No i co, Monika, wstawiłaś już na Instagrama?
Jeszcze nie, ale tak będzie wyglądać, tak będzie wyglądać to tak.
Aha, już przygotowałaś, tak? Ta ankieta pierwsza, tak? Jaką stylówkę się dzisiaj ubrać? Jasną albo ciemną.
Jasną czy ciemną, dobra, no
Dobra, no to dobra, wystawiaj ankietę. Ile, Monisiu, dajemy czasu? 10 minut widzom?
myślę, że może 10, 15, coś takiego.
15 minut, dobra, a więc po 15 minutach wracamy i zobaczymy, na co zdecydowali się nasi widzowie i w jakie ubrania się ubierzesz, prawda?
Wrócimy do Was. Tak.
Dobra, Monika, ile czasu minęło?
Minuta.
Minuta, dobra.
Minuta, ale już mamy chyba dwa głosy.
Dobra, ale nie sprawdzamy na razie, sprawdzimy później wynik ostateczny, ale wiesz, jak to wygląda?
Tak, na razie tak.
Tak jakbyś siedziała obok jakichś takich ludzi bez głów. Zobaczcie, widzowie.
Albo o tak o głowy mają położoną, co nie?
Albo tak głowy, no, a weź ty tak połóż tą głowę, będziesz trzecia taka sama. No, jakbyś tam stanęła z tyłu i wystawiła głowę, to by to fajnie wyglądało też.
Ej, ono.
No a Monika, którą stylóweczkę ty byś wolała, tak osobiście?
No nie wiem, dwie mi się bardzo podobają, ale ja bym chyba wolała tą czarną.
No.
Ponieważ tak jakoś ta koszula mi tak się podoba, no niby ta też jest piękna, ale chyba raczej ja bym wybrała tą.
No, ale to nie ty dzisiaj decydujesz o tym, tylko nasi widzowie, którzy na Instagramie właśnie biorą udział w tym momencie w ankiecie.
Tak. Tak, dobra. I już minęło 15 minut, tak?
Dziewczynki, minął czas, tak? Tak jest.
Tak, będziemy ogłaszać wyniki.
Tak, patrzymy, uwaga, uwaga. I wygrywa stylówka jasna, ma 64%.
64 jasna, widzisz, jednak widzowie zdecydowali inaczej niż ty.
Tak, no ale dobra, spoko, ta też mi pasuje.
Dasz radę, tak?
W końcu obie sobie sama wybierałaś, tak?
Właśnie, no, także jest git.
Ubieraj się. Dobra, ubieraj się i przechodzimy do następnej konkurencji. Dobra, Monika. Jest już, patrzcie, przebrała się.
Tadam! Już jestem ubrana w stylóweczkę, którą wybraliście.
No właśnie, jasna stylóweczka, jasna stylóweczka.
Tak.
No to może teraz czas na włosy, na jakiś uczes, tak?
Fryzurę.
Na fryzurę.
Dobra, okej.
Dobra, mamunia, bierz aparacik, robimy zdjęcia i robimy ankietkę, tak? No to dziewczyny, jakie opcje do wyboru mamy?
Czyli tak, opcja pierwsza To będą dwa warkocze.
Dwa warkocze, a...
A opcja druga to wydaje mi się, że taki po prostu kok, taki wiecie, taki związany o tak o, taki najzwyklejszy.
No to dobra, rób mamunia zdjęcie na Instagrama i zaraz wrzucamy to wszystko.
Dobra. Okej, już zrobiłam tutaj.
Zrobiłaś ankietkę, tak? Takie zdjęcie Moniki i pytanie, jak mam się dzisiaj uczesać? W koka czy w dwa warkocze? Mamunia, ty preferujesz?
Wolę dwa warkocze.
A ja też chyba wolę dwa warkocze.
A Monia? No ciekawe, jak widzowie odpowiedzą, jak instagramowcy.
Tak, no bo to nie od nas zależy. Dobra, no to wstawiamy już na
No właśnie, nie od nas. I znowu dajemy jakieś 10-15 minut na odpowiedź, tak?
Tak.
I czekamy, i czeszemy się.
I czekamy. Dziewczyny czekają tam w domu na wyniki ankiety, a ja w tym czasie jadę po Agatkę do zeróweczki. Ciekawe, czy jej się spodoba też nasza dzisiejsza zabawa i ciekawe, na co ona by zagłosowała. Napiszcie nam proszę w komentarzach, czy podoba wam się tego typu challenge, tego typu zabawa, czy braliście udział na Instagramie właśnie w głosowaniu i w pomaganiu Monice, co ma dzisiaj zrobić. No i odebrałem Agatkę z zeróweczki. Agatka, jak tam dzisiaj było?
Dzisiaj było fajnie.
Fajowska, co robiliście?
No, dzisiaj się uczyliśmy nowej jakiejś piosenki.
A jakie to są piosenki? Jakie to są piosenki, Agatko?
Takie już na dzień babci i dziadka.
A, słuchajcie, no właśnie, zbliża się Dzień Babci i Dzień Dziadka. A czy ty możesz nam zaśpiewać troszeczkę tej piosenki, której się uczycie na Dzień Dziadka i na Dzień Babci, co?
Ojojoj, tak, tylko tak w środku mogę tak.
No to co tam umiesz, no bo to dzisiaj pierwszy dzień uczenia, no.
Kochana babciu, żyj 100 lat! Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat! Śpiewaj z nami głośno cza, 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 cza.
No pięknie, prawda, kochani, pięknie Agatka zaśpiewała. Brawa dla Agatki i oczywiście mnóstwo łapeczek w górę dla Agatki za piękne śpiewanie. Agatka już wróciła z przedszkola, zajada sobie, tak?
Dzień dobry, Agatka, dzień dobry, Jacek.
Jakieś pyszne ciasteczka. No Monika, pokazaj nam, jakie są wyniki ostatniej ankiety na Instagramie.
Uczeszę się w dwa warkocze, 54% mają.
Aha, czyli dwa warkocze, 54, czyli tak było prawie
Tak, a kok ma 46.
Prawie pół.
pół na pół, pół na pół, wszystko ważyło się do ostatniej chwili.
Także to było tak.
A Monika właśnie się czesze, za chwilę będzie miała swoją wymarzoną fryzurę instagramową.
Robienie warkoczy to nie jest taka szybka sprawa, trzeba zrobić przedziałek w miarę prosty, także chwilkę czasu to zajmuje.
Okej, mama mnie już uczesała w dwa warkoczyki.
Dwa warkoczyki, tak jak zdecydowali instagramowcy, tak?
Monika odmłodniała 5 lat, taka dziewczyneczka teraz w warkoczach.
Wow, to masz teraz chyba 6 lat, tak?
<laughs> Tak.
Dopiero jesteś w wieku Agatki, można powiedzieć, taka młodziutka.
Taka wyrośnięta sześciolatka.
No właśnie, właśnie.
<laughs>
Co, przechodzimy do następnego punktu i do następnego pytania na Instagramie.
Oczywiście!
Tak.
Słuchajcie, mam teraz chwileczkę czasu wolnego, także nie wiem, co mogę zrobić. Ja proponuję takie dwie rzeczy. Czy mam czytać książkę, czy oglądać coś w telewizji? I zapytamy o to naszych widzów, czyli was, na Instagram.
Monika już się ustawiła pięknie do zdjęcia. No i wy decydujcie, czy to ma być książka, czytanie tej książki, czy też oglądanie w telewizji jakiegoś programu, tak? Mamunia, jest zdjęcie? Pokaż.
Jest zdjęcie.
Pięknie wyszło, bardzo pięknie wyszło.
Bardzo ładnie.
A wy, widzowie drodzy, głosujcie.
Nie bój się.
Takie zabawy na backstage'u.
O, a ja widzę, że Agatka zainteresowała się książką właśnie, tak Agatka?
Tak.
No musimy wam powiedzieć, że Agatka świetnie czyta jak na dziecko sześcioletnie. Agatko, chcesz nam zaprezentować, jak ty pięknie czytasz?
Mogę.
No to przeczytaj coś troszkę.
Od początku byłam świadoma kotów wszędzie koty nie wiedziały.
Super, super, Agatka. Niektóre wyrazy są trudne, prawda, do przeczytania.
Tak.
No ale jak na 6 lat, no to Agatka sami przyznacie, że chyba pięknie czyta, prawda?
Dobra, czekamy 15 minut, aż wy zagłosujecie, czy mam oglądać telewizję, czy mam czytać książkę. Ja liczę na to, że zagłosujecie na oglądanie telewizji, no bo ja ostatnio miałam tyle lektur w szkole do przeczytania. Na przykład miałam lekturę w pustyni i w puszczy, która była taka gruba. Także no, lubię czytać, ale po prostu już za dużo się oczytałam w ostatnim czasie. Chciałabym raczej teraz sobie pooglądać coś w telewizji, jakiś fajny film czy jakiś serial. No ale to nie ja o tym decyduję, <laughs> tylko wy. Dobrze, kochani, sprawdzamy wyniki głosowania.
Ciekawe, ciekawe jakie są wyniki.
Zobaczmy.
No właśnie. Czytanie książki.
Wyszło, że oglądanie telewizji.
Oglądanie telewizji?
Ale ci się udało, Monika.
Chciałaś to, czy nie?
Tak, chciałam.
Tak.
No to dobra, no to masz czas wolny, możesz oglądać telewizję teraz.
Ja.
Ja bym chciała, żeby Monika czytała książkę.
A tak byś zagłosowała w ankiecie?
Tak.
<laughs>
Ja bym tak klikała, żeby zagłosować na...
1000 razy, tak?
Tak.
Aha.
O, jak fajnie jest tak się wyluzować. Teraz miałam, wiecie, tyle sprawdzianów, tyle lekcji, mam jeszcze angielski dodatkowy po szkole, a teraz, ach, totalny luz. I właśnie w tym czasie, no, nie oglądałam za bardzo telewizji, nawet telefonu dużo nie używałam, no bo po prostu nie było czasu, trzeba było się uczyć, chodzić do szkoły na angielski. No i dzięki wam, moi drodzy, mam teraz chwilę luzu. Dziękuję.
Monisiu, może wystarczy już tego leniuchowania, co? Chodź na obiad, bo zrobiłam.
Dobra, dobra, już kończę. Ale poczekaj, mamo, przecież to widzowie muszą zdecydować, jaki zjem obiad i gdzie.
No jak to gdzie, Monika? W kuchni, przy stole.
Nie, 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 mamo, bo gdzie zjem obiad zdecydują widzowie. Tutaj w domu czy w McDonaldzie.
Dobra, Monika, to kolejna fotka zaraz wleci na Instagrama, a wy widzowie głosujcie w naszej ankiecie, gdzie Monika ma zjeść obiad. A ja właśnie przygotowałam ci rekwizyty do zdjęcia na Instagrama.
Przez przypadek mamunia miała ze sobą właśnie nóż i widelec.
Tak.
Zawsze z tym chodzisz?
Czasami.
<laughs> Dobra, robimy fotkę. Mamuśka pstryka fotkę, a wy widzowie zaraz będziecie głosować w ankiecie.
Patrzcie, jak mi ja siebie kroiła.
Ano?
Co nie? Zabawnie. Dobra.
No i dobra, jest gotowa, tak, ankietka już na Instagramie. Głosujcie, drodzy widzowie, czekamy kolejne 10-15 minut.
Ja bym wolała chyba jeść obiadek w McDonaldzie, no chociaż obiadki mojej mamusi też są pyszne, także to jest trudny wybór, no ale wiecie, ja tak często nie chodzę do McDonalda, także chciałabym sobie tam właśnie pójść.
15 minut minęło, Monika.
Tak.
Dobra, sprawdzamy wyniki ankiety.
Sprawdzam, ale w ogóle nie wiem, ale ja chcę Chciałabym do takiego...
No ja jestem ciekawy, gdzie ty byś wolała zjeść dzisiejszy obiad?
No, dobra.
Naprawdę, nie mam pojęcia, tylko liczy się...
Uwaga, czy jem obiad w McDonaldzie?
W McDonaldzie wygrało?
Jest! Tak! Jest!
<laughs> Na to liczyłaś, tak?
Na to liczyłam.
No.
Dziękuję wam, moi drodzy. Dziękuję, naprawdę.
No dobra, no to zbieramy się, zbiera się Monika, jedziemy. Ale pamiętaj, że fryzura i ubranie musi zostać przez cały dzień.
Jej! No tak, tak, tak. Oczywiście to nie jest jakieś szalone ubranie i szalona fryzura, także mogę w tym jechać do Maszka.
No tak, tak.
No to let's go. Hej, hej, już jesteśmy tutaj koło McDonalda, no i lecimy.
Wiesz już co wybrać, czy jeszcze nie?
Jeszcze do końca nie, ale pójdę i coś sobie wybiorę. Ja biorę tego McChickena, ale super obiad mi załatwiliście dzisiaj, widzowie. Na was to zawsze można liczyć. Dziękuję. McChicken jest bardzo pyszny. Dzięki, widzowie, ale było pyszne żarcie w McDonald's. Wiecie co? A teraz bym sobie w coś pograła na komputerze.
No właśnie, Monika, ale w co? Bo tutaj masz wybór też duży, bo możesz sobie zagrać w różne fajne gry.
No. Dobra, to może...
Jakie? Jakieś może dwie wybierz, takie najfajniejsze.
Dobra, zapytam widzów, czy mam grać w Robloxa, czy w Stumble Guysa.
A no właśnie, w Roblox albo Stumble Guys. A przy okazji wpadajcie.
Nasz kanał No to Gramy, na którym właśnie gramy w Robloxa i Stumble Guys.
No dobra, kochani, ja teraz robię Monice zdjęcie do naszej ankiety i wy za chwilę to zobaczycie na swoim Instagramie. Monika, szykuj teraz ankietkę.
Okej, to ja już... Dobra, no to ankieta już jest gotowa, w co mam pograć na komputerze, w Stumble Guys czy w Roblox i...
I kochani, głosujcie, tak? A my czekamy 10 czy 15, 10, 15 minut, no tak, około.
Może 15 minut. Dobra, 15 minut i wrócimy do was.
Tak. I wrócimy do was i zobaczymy, w co sobie pogramy, prawda? No widzę, Monika, że już kompa masz włączonego, tak?
Tak, już tylko czeka na wyniki.
No czekamy na wyniki.
Chyba już się możemy sprawdzić, prawda? Już chyba minęło 10.
No chyba minęło już 15 minut, można zobaczyć.
I wygrało, uwaga, uwaga, Stumble Guys!
Stumble Guys? Czyli widzowie nasi bardziej wolą Stumble Guys niż Robloxa, tak? No ale Stumble Guys to jest bardzo fajna gra. Ja też bardzo lubię osobiście. To grasz, widzę.
Jeżeli nas oglądacie na No to Gramy, to wiecie, że lubię tą mapę, ponieważ zawsze ona mi wychodzi, ponieważ ona jest prosta.
Ona jest prosta, ale no czasem wygrywasz, czasem nie wygrywasz. Właśnie pamiętam w ostatniej grze nie wygraliśmy na tej mapce, no ale no ona jest bardzo fajna, ciekawa, że ty sobie graj i zawołaj mnie, jak będziesz miała kolejną ankietę, dobra?
Tak. Chyba tak. Dobra. Ej, tata!
No tak, Monisia, co tam?
Tata, bo wiesz co, bo mi strasznie zaschło w gardle. Mógłbyś mi przynieść coli, please?
Pić ci się chce?
No.
Coli ci przynieść?
Mhm.
Ej, słuchaj, a może zastosujemy tutaj też naszą ankietę na Instagramie? Dlaczego masz wypić kolę? Ja wiem, że ty lubisz kolę, ale ja proponuję ci na przykład sok z cytryny.
Sok z cytryną jest taki kwaśny.
Tak, robimy ankietę, robimy ankietkę.
No dobra.
Tutaj masz kolę, ale jeszcze nie pijemy, jeszcze nie pijemy, bo o wszystkim decydują nasi widzowie na Instagramie. A tutaj zobaczcie, to jest sok z cytryny, nawet pestki mi się tutaj Wycisnąłem ci taką cytrynkę pyszną, kwaśniutką, no tylko żebyś wypiła właśnie.
O nie, to jest taki
Ale najpierw widzowie mają o tym zdecydować. Chodź Monika, zrobimy zdjęcie i zrobimy ankietę. No i dobra, robimy kolejną ankietę. Co Monika mu ma wypić? Czy kolę, czy cytrynę? I czekamy na wyniki 15 minut.
No kochani, błagam, zlitujcie się nade mną. No chyba sami byście nie chcieli wypić soku z cytryny. Naprawdę, ja nienawidzę takich kwaśnych rzeczy. Aż to mnie tak skręca. Ohydne, błagam, ja chcę Coca-Colę. Dobra, no to sprawdzamy wyniki głosowania, a ja bym bardzo chciała Coca-Coli się napić. No to...
No, nie wiadomo, nie wiadomo. Co widzowie, czy zrobili ci pranka, czy...
Uwaga, uwaga, czyli Coca-Cola!
Tak, Coca-Cola wygrała?
Tak!
Czyli nie zrobili ci pranka.
Tak, ale ja muszę spróbować, jak smakuje ten sok.
Tak? Chcesz, tak?
Tak.
No ale nie możesz w sumie,
A no tak, no bo przecież widzowie zdecydowali.
no bo widzowie zdecydowali inaczej.
No dobra, wypiję Coca-Colę, a jak...
A sok najwyżej jutro sobie skosztujesz, jak to kosztuje.
Tak, jutro, tak.
No właśnie, właśnie.
Pyszne.
Monika, po tych wszystkich konkurencjach proponuję ci troszeczkę wyjść na dwór, przewietrzyć głowę.
No.
Przejdziemy się może na jakiś spacerek zrobimy sobie. Co ty na to?
Wiesz co, ja chciałam pojechać do jakiejś galerii czy coś.
Na zakupy? No ale nie wolisz na spacer?
Nie, nie, to widzowie zdecydują.
To widzowie zdecydują, gdzie pójdziesz, tak?
Tak. Tak, gdzie mam pójść? Czy na spacer, czy do galerii na zakupki?
No może być w sumie, no. No właśnie, no to dobra, to szykujemy kolejną ankietę dla naszych widzów, którzy obserwują nas na Instagramie. To jak to, Monika, ma być? No to dobra, spróbujmy zrobić takie zdjęcie.
Cztery.
Ciach, jest zrobione zdjęcie i wystawiamy na ankietę.
A jest!
Taką minę zrobiłaś? No dobra, no to trudno, dobrze będzie, co?
No patrz. Trudno, takie będzie.
Takie będzie, dobra, szykuj ankietę.
Okej, ja już tutaj zrobiłam ankietę, gdzie mam pójść na spacer, czy do galerii na zakupki.
Przygotowałaś ankietkę, tak? Dobra, Monika taka chodząca, człapiąca.
Taka moja dziwna mina.
Dziwna mina. No ale dobra, teraz wszystko zależy od widzów.
Dobra, tak.
Publikuj to na Instagramie i my czekamy, znowu oczekujemy 10-15 minut i decydujemy właśnie, co robić.
15 minut i... Tak.
Mamusia jest z nami, jeszcze raz, tak?
Tak.
Przez chwilę jej nie było.
Dzień dobry. Mamy wyniki.
No i powiedz, co zwyciężyło, uwaga, jeszcze nikt nic nie wie.
Uwaga, uwaga. Idę do galerii na zakupy.
Czyli na zakupy idziemy.
No, idziemy na zakupy.
No, czyli nie.
Zamiast na spacer dotlenić się troszeczkę.
No właśnie, nie wygrał.
Chciałabym też może troszeczkę na ten spacer, tak dotlenić się właśnie, ale zakupki też będą.
No ale dzisiaj widzowie, tak, dzisiaj widzowie zdecydowali, że na zakupy. No to co dziewczyny, ubieramy się i lecimy, prawie?
Let's go!
Monika, w galeriach to więcej jeździ się tymi ruchomymi schodami niż się spaceruje, prawda? Mało ruchu.
Tak, no.
Monika, nie lepiej było pójść na spacer?
No nie wiem, no może też bym troszeczkę chciała z jednej strony na ten spacer, tak dotlenić się i w ogóle, ale w galerii też jest fajnie.
Też jest co robić, tak?
<laughs> Tak.
Można sobie pójść na jakieś zakupki. O, zobacz, zobacz, jaka tutaj fajna bańka jest. Możesz sobie siądziesz tutaj. Wow, chodźcie, siądziemy sobie, zobaczcie, zobaczcie. Wprawdzie już dawno po świętach, ale możemy sobie takiego selfika zrobić, tak?
Tak.
Filmowego. Fajnie, tak wygodnie. Idziemy jeszcze gdzieś dalej. Masz jakieś Pomysły na jakieś zakupy dzisiaj?
Nie wiem jeszcze do końca, co mogę kupić, ale musimy obejść każdy sklep, to tak to na pewno coś wybiorę.
Każdy? Ojej.
No to chodź, tato, chodź, bo nie zdążymy.
No idziemy, idziemy.
Skoro już zdecydowaliście, że mam iść do galerii, a nie na spacer, to pójdę sobie do Sinsaya. Bardzo lubię ten sklep. Wow, zobaczcie, jakie sobie fajne spodnie znalazłam. One od razu mi pasują do jasnej stylizacji, którą kazaliście mi dzisiaj nałożyć. To dlaczego jest?
A to mi się wydaje taki bryloczek do kluczy.
Bryloczek. I to już wszystko w naszym dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy brali udział w ankietach na naszym Instagramie. Pomogliście nam stworzyć ten dzisiejszy film. Klikajcie łapeczki w górę pod tym filmikiem. Klikajcie w miniaturki, które pojawiły się teraz na waszym ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Odwiedzajcie nas na naszym Facebooku oraz Instagramie. Zapraszamy na nasz drugi kanał No to Gramy. Subskrybujcie nasz kanał oczywiście z dzwoneczkiem. Pa, pa!